Dzisiaj jest, znaczy teraz jest nietypowy film.
Tak, siemanko widzowie przede wszystkim. E, a więc chcę na początku powiedzieć, żebyście obejrzeli odcinek z serii świątecznej.
Tak?
E, dzisiaj wpadł. A i po drugie, założyliśmy wspólny kanał, jak już się mogliście spodziewać po miniaturce. A, tylko że to jest nasz wspólny kanał.
Tak.
Nazywa się on Fedek i Janek.
Janax. Oczywiście link będzie w opisie,
Tak, jakby ktoś nie wiedział, jak się tam dostać. No i oczywiście polecimy go w polecanych kanałach.
jeśli zdobędziemy subskrypcję, widzowie. Bo jeśli nie mamy subskrypcji, to nie mogę polecić tego kanału.
Tak, e, oczywiście. Tak, bo on teoretycznie nie istnieje.
No.
No widzowie, ja przechodzę drugi raz.
Bo Anax na mnie nie zaczekała.
No bo ty się długo wlekłeś z tym odcinkiem, a ja ci musiałam jeszcze miniaturkę robić.
No i właśnie, widzowie, wpadajcie do tego kanału właśnie i co ja miałem powiedzieć?
Mm, co miałeś powiedzieć?
Żebyście zas...
Zasubskrybowali tamten kanał. Ej, ja przechodzę od tyłu teraz ten.
Aha, fajnie. A i jeszcze tak. Um, dzisiaj powinien jeszcze wlecieć film na ten...
Co? Serii świątecznej.
Nie, na...
A, i powie... A, na ten, na nasz nowy kanał.
Dzisiaj wleci. Pod... Podobno, zobaczymy jak...
Mam nadzieję, że dzisiaj wleci. A więc na Fedek i Janek spadnie kanał, dlatego wy też wpadajcie, ponieważ naprawdę e, możecie pomóc w rozwijaniu i spełnianiu e, naszych wspólnych marzeń.
Masz.
Ponieważ zawsze marzyliśmy o tym, aby zdobyć chociaż jeden przycisk na YouTube. I wiemy, że jeden jest za sto tysięcy, a więc naprawdę widzę, gdybyście kiedyś, kiedyś, gdy może staniemy się sławni, może, tego jeszcze nie powiedziałam, ale może, jest taka minimalna szansa, naprawdę podziękujemy wam bardzo za to, że pomogliście się nam wybić,
No nie wiem, czy to się spełni, zobaczymy. Tak.
gdy dopiero nasz kanał był taki mały.
Mhm.
A więc naprawdę dziękujemy wam za to, że jesteście tutaj z nami, oglądacie nasze filmy I pomagacie.
Tak. Bo my się staramy wam robić jakby fajne filmy, ale wiecie, my się rozwijamy, więc nie jesteśmy profesjonalistami.
I, i posłuchajcie, nie krytykujcie miniaturek, ponieważ ja się z nimi naprawdę staram, ponieważ wiem, że niektórzy mogą je krytykować. Nie mówię, że kompletnie wy widzowie, ale są tacy hejterzy, którzy to krytykują i proszę naprawdę tego nie robić, bo ja się staram z tą miniaturką, bo to, to są moje pierwsze miniaturki w życiu.
Nawet ja nie umiem robić <laughs> miniaturek.
Ja też nie za bardzo umiem, ale widzowie, gdybyście naprawdę docenili to, co my robimy dla tego kanału.
I co będziemy robić do nowego?
I będą odcinki z Minecraft na tym. Tak, naprawdę. My chcemy dla was zrobić jak najpiękniejsze filmy. Jak najładniejsze.
Mhm.
Jak najlepsze.
Tak. Mm, co jeszcze? No i jakby mo- będzie mógł Anax też nagrywać.
I nie, to jest...
Yy, beze mnie.
Tak, ponieważ to również mój kanał. Tak, i widzowie, szykujcie się na robienie pranków dla Fedka.
No nie wiem, nie wiem.
No to wiedz.
Najpierw musisz ogarnąć program.
Eee, tam, bez montowania się obejdzie. Kurde, no co ja znowu zrobię?
Nie no, ale nie program do montażu, program do nagrywania.
Eee, tam ja mam program do nagrywania, gdybyś nie wiedział.
Serio?
No.
No to ja będę montował.
Ogarnęłam go sobie. Nie, bo to ma być troll na tobie, hehe.
No tak, ale jeśli może moje, na moją reakcję chyba będziesz czekała, Anax.
No, pewnie tak, no w sumie tak, bo my to wrzucimy.
No tak, no dlatego będę to montował.
Ale jak będzie, ale jak będzie, że ja będę przygotowywać jakiegoś trolla albo niespodziankę dla ciebie, to jak ty to zmontujesz? Hm?
No to ty to zmontujesz wtedy.
To będę ci musiała o tym powiedzieć.
To ty wtedy to zmontujesz.
Dobra, stop, bo widzowie to słyszą.
E, no i no, no tak.
No, no, no właśnie widzowie, e, ja chciałam powiedzieć tylko tyle, żebyście wpadali na nasz drugi kanał, pomagali w rozwijaniu.
Tak.
I żebyście naprawdę docenili to, jak my się staramy z tymi filmami. A, i jeszcze jedno.
Mm.
E, odnośnie współpracy z innymi youtuberami.
Co?
E, no, youtuberami tego... Ostatnio wydarzyła się taka sytuacja, że Fedek mnie w ogóle nie poinformował, że nagra odcinek z Fiko, a ja przygotowałam wszystko do nagrywania odcinka.
No i zadziała się taka niefajna sytuacja. A w ogóle nagrywamy ten odcinek już po raz drugi, bo poprzedni odcinek z promem do naszego kanału nie wypalił, nie było nas słychać.
<laughs> No. <laughs>
Dlatego to też musicie docenić, że my się staramy i o, to jest trzecie miejsce. I niewiadomą ilość razy robimy ten sam film.
Film, no właśnie.
Tak, i często wrzucamy już z błędami, bo jak za czwartym razem nam się nie udaje, to już nam się nie chce robić piątego, bo wiemy, że to i tak nie wypali. Ale widzowie, dajcie chociaż kropelkę motywacji w komentarzach. Jeżeli napiszecie komentarz, to to będzie najlepsze, co możecie dla nas zrobić. No i zasubskrybować i zostawić łapkę w górę. Oczywiście z dzwoneczkiem. Jak to zrobicie?
Nie no, ale my was nie zmuszamy do suba, tak? Wy możecie.
Pewnie, że nie, widzowie. Możecie, ale nie musicie. Ale jeśli chcecie zrobić jakiś miły uczynek dla nas, no to pewnie zachęcam do zostawienia suba, łapki i przede wszystkim komentarza.
No.
Bo mm, nie wiem jak Fedek, ale ja uwielbiam, jak ktoś pisze komentarze, bo mogę je sobie poczytać w wolnym czasie.
A, i pamiętajcie, że na Fedek i Janax możemy też vlogi robić.
Odpisać. Tak, ale będziemy vlogi raczej robić na Fedek Vlog.
Znaczy, jakie vlogi? Sorry, jakie vlogi? Q and A. Q and A.
Co?
Co ja? Q and A, że widzowie nam zadają pytania, a my odpowiadamy.
Aha. Okej.
Więc zadajcie w komentarzach może pod tym filmem jakieś...
W sumie to jest... A my w następnym odcinku odpowiemy na wasze pytania.
Tylko nie ma czegoś takiego, ile masz lat, bo na pewno nie będę odpowiadał na przykład ile mam lat.
I e, nie pytaj... I posłuchajcie, jeżeli zapytacie, to my nie zawsze odpowiemy, no bo jest jakaś granica pytań. A jak wy będziecie pytać ogólnie o nasze życie, no to nie ma tak.
No i ja nie mogę jakby powiedzieć, ile ja mam lat.
Możecie, możecie się zapytać e, na przykład... E, e,
Czy masz jakieś zwierzę domowe?
no na przykład. Ale od razu wam powiem z buta, że Fedek nie ma, dlatego nie pytajcie się.
Albo...
Ja mam. Ale nie powiem wam teraz, ponieważ wszystko, na wszystko przyjdzie czas.
No. I to chyba tyle z luźnego takiego filmu.
Tematu. A, jeszcze dzisiaj wleci, postaramy się, żeby wleciał odcinek właśnie na Fedek i Janax.
Y. A i przypominam, że dziś jest dziewiątego grudnia.
Tak, bo ostatnio też o tym powiedzieliśmy, ale niestety nie.
No i to chyba tyle.
No.
No to widzowie, widzimy się w serii świątecznej.
A skoro... I oczywiście widzimy się w następnym odcinku na naszym kanale, bo on jeszcze dzisiaj zostanie opublikowany.
Tak.
Ale musimy się z nim pośpieszyć, bo już jest osiemnasta po osiemnastej. czternaście minut po osiemnastej. A my to nagrywamy od godziny szesnastej. W sumie to siedemnastej. Dlatego widzowie, pomóżcie, ponieważ montaż miniaturki i wszystko zajmuje jednak trochę czasu, który możemy poświęcić na inne zajęcia.
Pół godziny.
Ja dziś zmarnowałam pół dnia na robienie odcinku i kanału. Dlatego proszę, zostawcie dla mnie lajka, ponieważ ja naprawdę staram się, dla, jeżeli chodzi o ten kanał. Dlatego dzisiaj przesiedziałam połowę dnia nad organizowaniem odcinka.
I ja też siedziałem tyle samo. Mniej więcej.
No,
Jeszcze ten montaż był ciężki, tak, że...
tak, się konwertowałam, ale naprawdę widzowie, dziękujemy, że nas oglądacie i prosimy, jeżeli macie znajo- jeżeli wasi znajomi nie obserwują nas, czy rodzina, no to bardzo prosimy, żeby wpadli chociaż na jeden film, zobaczyć, czy im się spodoba.
No tak. No więc widzimy się w następnym odcinku, a my się z wami żegnamy.
Na,
No tak. No.
na Fedek Jamax, jeszcze dzisiaj. Dlatego
A my się z wami żegnamy.
żegnamy.
Pa!
Pa, pa!
Pa!